Ile hashtagów ma na małe konto na Instagramie czterysta followersów, trzydzieści czy trzy pięć? Seba. Dobra. Seba bardzo dobre pytanie zadał. Kopiuj. OK. Udostępnij ekran. Jest. Dobra, tu jest Sebastiana. Dobra, mamy pytanie o hashtagi. Tak, ile hashtagów, jeżeli masz małe konto na Instagramie, czterysta, czterysta followersów, trzydzieści hashtagów czy trzy do pięciu hashtagów? Nie ma, jakby wielkość konta nie ma tu żadnego znaczenia, po pierwsze. Po drugie, trzy do pięciu hashtagów się dodaje w rolkach. trzy do pięciu hashtagów w rolkach, trzydzieści w poście. Boże, trzydzieści post. Post na Instagramie. Dlaczego tak? Dlatego, że musicie mieć świadomość, powiększę to, musicie mieć świadomość, że Instagram, to jest bardzo ważna informacja, zresztą dzisiaj, tam parę dni temu Instagram to oficjalnie na takiej swojej stronie Creators to powiedział, zrobił z tego jakąś tam, nie wiem, rolkę. <clears throat> Jeżeli chodzi o Instagram, to musicie mieć świadomość, że Instagram to nie jest monolit, czyli Instagram, który ma rolki, ma storiesy, czyli relacje, które znikają po dwudziestu czterech godzinach, który ma posty, który ma tą lupkę do wyszukiwania, czyli pole Exploruj, to każdy z tych narzędzi to jest jakby oddzielny trochę byt. One trochę inaczej działają, mają inne algorytmy i to musicie sobie uświadomić. Czyli na przykład algorytm rolek działa inaczej. Przykładowo on się bardzo często głównie wyświetla nowym osobom, z tego będziecie mieli dużo followersów, jak zaznaczycie, żeby ta rolka z Instagrama też była publikowana na Facebooku, no to będziecie mieli z tego Facebooka wielu followersów, a post na Instagramie jest bardziej takim newsletterem, czyli post na Instagramie jakby głównie działa w taki sposób, że pokazuje się waszym followersom, czyli to jest trochę jak wysłanie maila. Czyli do zwykłego postu, gdzie masz zdjęcie i jakiś tekst, no to dodajesz sobie, tam jest zalecane, żeby dodać trzydzieści hashtagów, a rolka na Instagramie powinna mieć trzy do pięciu hashtagów, dlatego że rolka na Instagramie yy, oprócz hashtagów ma też możliwość dodania tematów, czyli żeby tam wam, żeby nie było ignotum, per ignotum, czyli nieznane przez nieznane, żebym was tak nie uczył, to wam pokażę, o co chodzi, gdzie się te tematy dodaje. Tylko teraz się połączę z telefonem. Dobra, wierzę, że widać mój ekran. Wchodzimy sobie na Instagram i tutaj na dole macie plus, w którym dodajecie sobie post lub też stories, znaczy rolkę. I tutaj macie rolkę, nie? Jest na dole rolka, która mi teraz zniknął, yy, myszka mi zniknęła, rolka. Mamy rolkę. I teraz ja sobie to już mam jakąś nagraną rolkę, to sobie dodaję.
No powiedzmy, nie wiem, no niech będzie ta. Dodaj. Teraz dodaję sobie rolkę. Dalej, dalej, bo ona już jest nagrana, nic nie montuję. I zobaczcie, tutaj y, zapytałeś o hasztagi. Jeżeli ktoś jest początkujący, czym są hasztagi? Tutaj na dole, tutaj na dole, gdzie nie mogę wam tego pokazać, yy, musicie sobie wyobrazić, na, dole, na samym dole, pod mi, nad mikrofonem jest taki krzyżyk. To jest hashtag. Hashtag, na przykład yy, iPhone. iPhone. I to jest jakby taki sygnał, i to jest sygnał dla Instagrama, że ten nasz materiał jest o iPhone'ie, nie? I sobie dodajemy kolejne hasztagi, więc w rolce bym dodał ich trzy, pięć hashtagów, ale jeszcze tutaj na samym dole macie yy, udostępnij Reels i jest coś takiego, taki hashtag dodaj tematy. I jeszcze się tutaj dodaje trzy tematy. I to jakby ma wspierać to wyszukiwanie. Ale weźcie pod uwagę, znaczy na Instagramie hasztagi mają znaczenie, dosyć, no czy będziecie widzieli różnicę, jeżeli ktoś dodaje bez hashtagów, a zacznie dodawać z hashtagami, no to ta praca się opłaca, będzie to jakiś tam miało wpływ, ale jakiś, to nie jest jakiś, z hashtagów się nie robią wirale. Tu zresztą wam też pokażę ciekawą rzecz, że czy ogólnie to jest taki dodatek, nie, jakby to ja to tłumaczę tym, że jeżeli byście chcieli, jeżeli mamy bibliotekę, to hasztagi to jest takie katalogowanie tych, katalogowanie tych książek, czyli przypisujemy książce kategorię, że to jest na przykład kryminał. I to jakby nie powoduje, że to raptem spowoduje, że ta książka stanie się bestsellerem. Po prostu trochę więcej ludzi ją wy-, wypożyczy, bo wie, że to jest y, jakiś kryminał, ale to nie oznacza, że to będą milionowe zasięgi. Nie z tego się biorą milionowe zasięgi, to jest taki dodatek. To żebyście sobie uświadomili. I teraz wam pokażę w ogóle, zobaczcie. Tutaj dostałem ostatnio post, czyli post, zwykły post, gdzie no tam napisałem to, co tam piszę w tych moich podsumowaniach dnia i pokażę wam statystyki. Wchodzę sobie w statystyki i spójrzcie, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem tysięcy obserwujących przy trzystu dwudziestu tam czterech tysiącach osób. Więc jest to w miarę dobrze, ale w sumie jak na moje konto jest słabo ten akurat post. I co jest najważniejsze, co jest tutaj najsłabsze? Że z tego zdobyłem dwóch obserwujących. To jest po-, po-, totalnie tragedia, czyli jakby to w ogóle nie pracuje na mnie. Tutaj, gdzie poda-, podałem wyniki naszej kampanii, no to to akurat było już sto czternaście tysięcy, czyli jedną trzecią, y, dotarcia miałem. To ten, czyli to zależy od postu, czy to jest interesujące, ale czy to mi dodało obserwujących? Ośmiu. No to teraz wam pokażę jakąś rolkę. Jeżeli chodzi o zdobywanie followersów, no powiedzmy tam ma ileś tam milionów, znaczy dwa miliony, milion trzysta tysięcy, okej. No i ona mi zdobyła sto czterdzieści siedem osób obserwujących, nie? Czyli też możecie sobie analizować, które tam rolki dają wam najwięcej obserwujących, bo jakby ilość nie przekłada się na obserwujących. Czyli może być jakiś materiał, który bardziej ludzi przekonuje do obserwowania ciebie, a może być materiał, który ma bardzo dużo wyświetleń, ale nie przynosi ci obserwujących, więc tworzycie dużo rolek, żeby później sobie przeanalizować, które rolki dają najwięcej obserwujących, jeżeli posiadanie obserwujących jest waszym celem. Dobra, to chyba sobie to wytłumaczyliśmy. Dobra, zobaczmy. Ok, czyli pierwsze pytanie odpowiedziałem. Dobra. Zobaczę, czy w ogóle to było widać, bo było dużo pytań. O. Czy dodawać lokalizację, czy dodawać lokalizację w rolkach? Kamila, tak. I, znaczy, to jest takie często pojawiające się pytania. Jeżeli jakieś narzędzie daje wam możliwości, to je wykorzystujcie, nie? Bo no, myślę, że tu każdemu z was zależy na większych zasięgach, no bo na logikę im więcej ludzi się o was dowie, no tym większa szansa, że ktoś wpadnie na pomysł, żeby wam zostawić swoje pieniądze. Więc jeżeli macie narzędzie, które służy do, do dodawania lokalizacji, no to je wykorzystujcie, oczywiście z głową, no bo jeżeli ja mam biznes, znaczy ja nagrywam tajna sztuczka na iPhone'ie, czy coś się zmieniło na Instagramie, to ja nie dodaję lokalizacji Rzeszów, Łuków, Calpe. Znaczy Calpę dodaję, jeżeli pokazuję Calpę, czyli miasto w Hiszpanii. Ale jeżeli chcę, żeby sztuczka na iPhone'ie poszła w całą Polskę, to nie widzę sensu, żeby dodawać lokalizację, więc to wszystko musi być zdrowy rozsądek. Jeżeli chcesz klientów ze swojego miasta, to dodanie tej lokalizacji na pewno ci nie zmniejszy zasięgów, ale jakieś osoby mogą sobie przeglądać w lokalizacji, co się dzieje w twoim mieście i mogą poznać wtedy ciebie, jakby twój biznes, nie? Więc w większości przypadków, jak macie jakieś narzędzia, to wykorzystujcie wszystkie. Ale oczywiście zawsze dodawajcie do tego zdrowy rozsądek, nie? Czyli no tak trzeba na logikę. Znaczy zawsze pytania wam pomogą, zawsze. Czyli jeżeli zadasz sobie pytanie, jeżeli zadasz sobie pytanie, kto jest moim klientem, do kogo ja chcę trafić, bo to jest, bo tak, możecie prowadzić social media bezmyślnie, bez jakiegoś planu, pomysłu. Myślę, że wiele osób jakby tutaj ma do siebie taki żal, że prowadzę social media, coś tam dodaję. To jest w ogóle coś, co musicie wywalić ze swojego języka, no bo jak zmienicie to, jak opisujecie swój, swoją rzeczywistość, to co robicie, no to też jakby będziecie inaczej pracowali, bo na przykład często ludzie mówią, no dzisiaj jeszcze coś porobię i, i później sobie obejrzę Netflixa na przykład, nie? No więc jeżeli w twoim życiu używasz określenia coś porobię sobie, to jest źle.
Dlatego, że ty masz robić konkretną rzecz, która ci najlepiej osiągnie pewien efekt. Ja nie, nie siadam sobie coś sobie porobię, bo mam rodzinę, więc wolałbym z nimi coś konkretnego robić, niż coś porobić. Czyli to nie jest pracoholizm, że zajmę się czymś, bo nie mam innego pomysłu na siebie, tylko mam konkretny plan, wiem, ile chcę zarobić pieniędzy i żeby to najszybciej zrealizować, muszę w tym momencie na przykład pisać książkę albo nagrywać kurs, nie, że coś sobie porobię, albo coś sobie dodam na tego Instagrama i Facebooka, więc u was ma być to samo, ty masz mieć strategię, ty sobie nie dodajesz, coś porobię, to będę udawała, że coś robię, tak, a może coś się wydarzy, no to tyle samo ci się wydarzy, jak to określenie, że coś porobisz, to może się coś wydarzy, to tak do osiemdziesiątki będziesz sobie coś, coszować. Więc kto jest twoim klientem, tak? Czyli zadajesz sobie pytanie, mamy fotowoltaikę, tutaj ktoś jest pompy ciepła, no to kto potrzebuje pomp ciepła? Musisz to sobie rozgryźć. Kim jest ta osoba? Kto jest moim klientem? No dobra, to jak już wiesz, kim on jest, no to wiesz, że jest w internecie, może jest bardziej na LinkedInie albo na Instagramie, to musisz sprawdzić. No i teraz jak mogę spowodować, że on mnie zauważy w tłumie innych sprzedawców fotowoltaiki, pomp ciepła? No możesz to zrobić inteligentnie, czyli jak wszyscy machają albo robią jakieś stokowe, piękne, ale plastikowe zdjęcia, fotowoltaika zamów u nas, to ty powiesz sobie, to w social mediach słabo działa, bo ludzie uciekają od reklamy, więc czym mogę ludzi przyciągnąć? No przyciągnę ludzi tym, że będę im opowiadał o tej fotowoltaice, będę odpowiadał na ich pytania, czyli będę im pomagał w tym, żeby się dowiedzieli więcej o fotowoltaice, więc zamiast machać produktem, to po prostu odpowiadajcie na pytania. To jest najprostszy sposób, żeby przyciągnąć uwagę. I wtedy ktoś, kto myśli o fotowoltaice, nauki, nauce języka i tak dalej, widzi ciebie, czyli algorytm podsuwa, na przykład algorytm Instagrama podsuwa tej osobie. Ja na przykład teraz się uczę hiszpańskiego, już umiem powiedzieć hola, nie, że trochę już więcej tam umiem. I gdzieś tam ostatnio biegając, włączyłem sobie podcast, żeby się osłuchiwać z językiem hiszpańskim. No już to algorytmy wyłapały i już mi się na przykład na Instagramie pojawiają osoby, które nagrywają rolki, gdzie dzisiaj nauczę cię pięciu słówek przydatnych w hiszpańskim. I ja całkowicie nowy w tym temacie, już poznałem kilka osób na tym Instagramie, więc już mogę rozważać, że mogę się z nimi umówić na lekcję, mogę kupić od nich jakiś tam książkę, kurs, żeby się uczyć z nimi hiszpańskiego. I to wygląda tak samo w każdym z waszych biznesów, nie? Czyli zaczynasz się czymś interesować i jak nagrasz na te tematy yy, rolki, TikToki i tak dalej, czy filmiki, no to tym ludziom się ten algorytm to podsunie. No i tyle. Lub plus oczywiście ta osoba mogła ustawić reklamę płatną typu, że mi się wyświetli ta reklama Mirosławie, znaczy nie Mirosławie, tylko naucz się ze mną hiszpańskiego. To jest zawsze jakby pracuje ze sobą. Czyli kim jest klient, jakich, jakie ma pytania, problemy, wątpliwości i twórzcie materiały, w których odpowiadacie na te pytania.
Tyle. To jest jakby cała strategia. Jeżeli ktoś z was myśli, ale to takie, wiesz, nudne, bo każdy, znaczy nie każdy, bo to mało osób robi, ale no wiesz, coś innego nam wymyśl, nie? No ja wam daję to, co mi daje na przykład w ostatnim miesiącu milion dwieście tysięcy sprzedaży. I to działa po prostu. I większość książek, których, które są napisane przez ludzi, którzy zarobili pieniądze, nie, że tam stworzyli korporacje i mają inwestorów, czy jakiś startup, to ludzie, którzy sprzedają najwięcej, to są ci, którzy nie, nie skupiają się na wciskaniu ludziom na siłę produktów, których nie rozumieją, tylko skupiają się najpierw na edukowaniu potencjalnych klientów, a dopiero później zaczynają im mówić o sprzedaży, albo nawet nie muszą mówić, bo to ci klienci potencjalni, którzy czytają wasze materiały, oglądają wasze rolki i tak dalej, zaczynają się w końcu pis-, py-, py-, pisać do was, pytać się, czy mogę to u ciebie kupić? Czy mógłbyś mi zainstalować taką fotowoltaikę, bo fajnie opowiedziałeś w tych trzydziestu rolkach, widzę, że się na tym znasz. Ja na przykład dostaję bardzo dużo wiadomości na Instagramie i na TikToku w stylu: jest pan ostatnio deską ratunku, bo nikt jak pan się nie zna na iPhone'ach. Ja nie mam żadnego serwisu iPhone'ów. Ja po prostu nagrałem ileś tam filmików, bo to mi dało zasięg, ale ja nie jestem, ale ludzie tak myślą. Nie? I jak zrobicie to, co ja, ja to, to powtarzam, skoro ja przez przypadek mógłbym być największym serwisantem iPhone'a w Polsce i sprzedawać etui i inne rzeczy, przez przypadek, znaczy jakby tego nie planowałem, to co zrobicie wy, kiedy wy to zrobicie celowo, ale wy tego nie robicie celowo, bo no macie tam różne, wstydzę się przed kamerą, boję się tego, nie wiem, czy to wyjdzie, nie? Czyli macie różne lęki, to co wam mówiłem, psycha, i musicie po prostu nagrywać, tak? Nagrywać, tworzyć, pisać, tworzyć treść. Na tym się skupcie i zobaczycie, jak będzie fajnie działało. Dobra, kolejne pytania, żeby tu już nie przedłużać.